Cześć wszystkim. Aktualizacja z działki numer 1. Dzisiaj były wielkie sianokosy. W dłuższym czasie nieobecności na działce wróciliśmy i wszystko jest zarośnięte okropnie. Tutaj Ewcia szalała z nożyczkami. Moja wykaszarka nie jest jeszcze naprawiona. Jak przyszliśmy, to wszystko wyglądało mniej więcej tak. Tu mamy jeszcze puste bedy. Za dużo mamy działek, za dużo do roboty, nie ogarniam już wszystkiego. Coś tu może wysadzimy, jakieś warzywa na szybko jeszcze, tylko muszę zrobić osłonę przed ptakami, bo tu gołębie strasznie wyjadają wszystko. Na działce numer 3 już tam nam dają się we znaki. Tu ostatnie nasze nasadzenia. Czerwony agrest. Już tu nawet ma jakieś takie zalążki małe. Coś tu może będzie owocować w tym roku. Tu była chyba czerwona porzeczka, jeśli dobrze pamiętam. A tu jest taki jakiś wynalazek. Nazywa się to honeyberry. Nie wiem, jaka to jest, jak to się nazywa po polsku, ale też już widzę, że ma malutkie owoce. Spróbujemy w tym roku. Tylko muszę to wszystko chyba zabudować w siatki, bo niestety mamy problem tutaj z ptakami. Tu nam odbijają kartofle z zeszłego roku. I nie wiem, chyba je zostawię, bo tu nie mam pomysłu na tą część. Tutaj nam rozrastają się już. O matko, zmęczony jestem, nie pamiętam. <laughs> Truskawki nam rosną. I tu będziemy sadzić jakąś fasolę, jeszcze nie wiem jaką. Chyba zwykłą jakąś taką ala biały jaś, coś takiego. Kupimy sadzonki, bo już jest za późno na własną rozsadę. I będą sobie rosły do tego patyka. Tam trochę miejsce do siedzenia ogarnęliśmy też. Niestety te nasze bedy już tutaj się rozwalają. Chyba w tym roku to już jest ostatni ich rok i trzeba ubudować świeże na nowo. Przydałoby się dosypać nowych wiórków, ale trzeba kogoś poprosić, bo tu już nic nie ma na sypanie. Pełen kompostownik, aż się nie mieści. Słabo nam tu trochę kompostuje, bo niestety to jest pod drzewami. Nasłonecznione i osłonięte od deszczu. Bardziej wszystko wysycha niż kompostuje. No i oczywiście o wielgachna trawa, nie? Trzeba to wszystko wyciąć. Muszę to wpaść z podkaszarką. Muszę ją tylko ogarnąć. I to wszystko, te kwiatki prawdopodobnie Ewcia będzie płakać za nie, więc jej zostawimy. Z tego badyla prawdopodobnie nam też coś zakwitnie, więc go zostawimy. Ale tą trawę trzeba wyciąć.
I tam z tyłu, tam kiedyś były truskawki jakieś, próbowałem zasadzić. No nie wiem, czy one przeżyły. Chyba trochę za dużo. Wszystko jest trochę poprawione. Czeka na nasadzenie w belach. Obsypana porzeczka. Przyciąłem ją na wiosnę. Tak, wiem, nie robi się tego na wiosnę. Ale ja to zrobiłem na wiosnę. Tu jeszcze jedna porzeczka. I tam jeszcze jedna porzeczka. Biała, czerwona, różowa. Nie pamiętam, która jest która. Nie wiem, w jakiej kolejności. Tu rośnie taki jakiś wynalazek. Krzyżówka maliny i jeżyny. Chyba. Słabo to rośnie, słabo to owocuje. Tu mamy kilka odmian malin. Tamte coś odrastają. Te kiepsko. Tryniają mi się jeżyny. Nie do końca odróżniam, które to które i nie wiem, które wyplenić, a które nie, dopóki nie zaczyna owocować. No i rabarbar. Pełno tu tego. Niestety nie dopilnowaliśmy, już zakwitł nam. Musieliśmy powyrywać kwiaty. Podobno jak zakwitnie, to jest niesmaczny. Się okaże. Nazbieraliśmy sobie pałek. Będziemy próbować robić kompot. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to będzie dobre w smaku, czy nie. No to teraz mamy działeczkę numer 2. Na wiosnę wściekłem się tutaj trochę z tymi drzewami. Były poprzerastane okropnie. To jest jabłonka. Nie wiem, czy ją dobrze przyciąłem. Była strasznie poplątana, nie można było z tym nic za bardzo zrobić konkretnego. Spróbuję coś wyprowadzić w tym roku. Tutaj dziki czosnek nam rośnie. Tutaj chyba czerwona porzeczka. To też trzeba będzie obudować jakoś. I tam w tle kolejna jabłonka, którą też pociąłem. Była cała przerastała aż na dróżkę i mi się tutaj przewracało to wszystko. Musiałem podpierać. Tutaj mamy zagon truskawek. Tutaj jeszcze nie ma pomysłu, co tu będzie. Na razie walczymy, niszczymy trawę. A tutaj sadzimy kolejne drzewka. To, jeśli pamiętam, to było chyba śliwka? Powoli coś sobie zaczyna ruszać. Come on, łap ostrość, łap. Puszczę jakieś pędy, ale to tak jakoś słabo wygląda. Kupiliśmy to z, jak to się mówi, z suchą bryłą korzeniową, tak? Żeby bez doniczki było. Tak samo jak tutaj. Jedno miało być śliwką, drugie miało być Jak to się nazywa? Gruszką. To bardziej chyba wygląda mi na gruszkę, co? Come on, łap ostrość. Nie jestem pewien. O, tu jest wiśnia z Polski. Siemanko, how are you? Ta rośnie ładnie. Pełno zielonych liści, rusza. I tu raz przy przekopywaniu znaleźliśmy orzech laskowy. Też stwierdziłem, że go zachowam. A niech sobie rośnie. Będziemy mieli orzechy. Jakaś wiewiórka przyszła i zakopała. Ja tego nie sadziłem. Po prostu wyciągając różne rzeczy, pieląc, złapałem, wyciągnąłem i na końcu był taki malutki orzeszek. Więc powędrowało z powrotem do ziemi i jakoś sobie daje radę. Niech rośnie. Tu na razie jest ściernisko. Przetrzebiony rabarbar jeszcze raz. Też nam zakwitł. Też nie dopilnowaliśmy. Tu z tego Ewcia jest niezadowolona. Znowu jakieś jeżynomaliny czy coś takiego tu rośnie. Tu jest w planie coś dosadzić, jakieś czerwoną porzeczkę chyba, tak? Z tego co pamiętam, to tu jest czarna porzeczka. I jakieś trawsko. Tu już trochę rozsady nabrane. Będziemy się dzielić z innymi. Drugi kompostownik również pełen. To na razie, do następnego.